Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Już jestem w drodze, jest godzina szósta dwadzieścia, ja już jadę do klientki. Moja dzisiejsza klientka będzie się szykowała na swój ślub. Nie tylko ona, mam do pomalowania naprawdę sporo osób, do końca nie wiem ile, ze względu na to, że jest bardzo dużo chętnych, ale nie wiem na ile, no na ile mi starczy czasu. Także będziemy się bardzo śpieszyć. Zrobię na pewno co w mojej mocy, ale wszystko zależy też od tego, em, jakie to będą makijaże. Oczywiście najważniejsza jest panna młoda, to na niej się skupimy, a mm, druhny i oczywiście no kilka osób na pewno mi się uda, bo wyjechałam dużo wcześniej, bo ślub jest dzisiaj po południu, tak, a będziemy malować już od wczesnych godzin rannych. No ale zobaczymy, zobaczymy jak przeleci ten dzień, jest sobota, także później na pewno gdzieś się wybierzemy z rodziną, także zaczynamy tego vloga.
Della sposa.
Ma guarda, la sposa rimane qua, io me ne vado a casa. Ok, ok. Tanto sopra ce l'abbiamo.
Come siete vestiti? Occhi chiusi?
Ok, però fagli un po' così un attimo. Chiudi pure gli occhi.
Fai la foto ancora con la mamma. Mamma, vieni. Ok, ok, più vicino secondo, toccatevi la mano e non so.
Skończyłam. Słyszycie klakson? To panna młoda. Jest bardzo, bardzo gorąco. Ja im współczuję, bo jest godzina pierwsza, a ślub będzie o godzinie drugiej w Bresci. To znaczy, że będą naprawdę no, w ten najgorętszy moment dnia w centrum miasta. Myślę, że nie było to dobrze przemyślane i może nikt się nie spodziewał takiej temperatury, bo jest przegorąco. E, wiadomo, że teraz na auto mi pokaże temperaturę trzydziestu ośmiu stopni, ale było w słońcu. Skończyłam. To był maraton. E, zaraz podliczę w ogóle osoby, które pomalowałam, ale myślę, że było ich dwanaście. Niektóre makijaże to były makijaże bardzo szybkie, proste, niektóre trochę bardziej skomplikowane, ale ogólnie e, myślę, że wszystko poszło dobrze. Tak wygląda mój dzień pracy. Przyjechałam tutaj, wyjechałam z domu o szóstej rano, a teraz jest godzina pierwsza, więc trochę godzin już przepracowałam. A teraz się zbieramy i jedziemy do domu. Wróciłam do domu, wskoczyłam w strój kąpielowy, wygodne spodenki, bo było bardzo gorąco. I teraz jedziemy nad jezioro, żeby się wykąpać, bo mi pulsują nogi i ja mam niestety problemy tutaj z tą żyłą, którą będziemy operować, w, podejrzewam, na tą jesień. Tu zresztą widać ją, ona, widzicie, tak puchnie. Także w takie bardzo upalne dni e, lubię wskoczyć do zimnej wody. Lecimy.
밤이 오면 항상 turn the lights out. Tell me where you want it. Baby, you're the one I wanna know about.
Salutatele, colleghe.
Keep falling slowly, yeah. We don't need to do the talking. Get into it, baby,
Non ha una qualità così alta.
Guardate la nostra Pamela Anderson con i costume rosso di Baywatch.
My heart, I never thought I could love this hard.
Eccola la nostra.
Oh, I can't get enough.
Eccola. Ah, riprendilo.
You got me singing like I love it when you do it like that.
Eh, no, ormai finito tutti che...
When you walk out wearing nothing but I love it when we do it like that.
Lago.
You know that I'm right there, want you to we make it look so easy like that.
E qua abbiamo Pamela in Baywatch.
Then you try out my attention
Dai.
Sono...
like just thinking of you make me Go on and on and on and on, yeah, yeah.
Questa la lascerò perché i suoi amici la, la guardano.
No, dai. No, no,
Almeno non mangi questa volta.
Baby, you don't need to know my whereabouts.
Almeno questa volta non mangerai.
I don't get too We don't need to keep it forward.
Guarda il reggiseno imbottito di mia figlia.
Look at me, just baby, I do. 매일 on and on, 계속 원해 널. Baby, come and show me, yeah. My heart, I never thought I could love this hard.
Wróciliśmy i fajnie jest się tak odświeżyć i schłodzić właśnie w wodzie z jeziora. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek Wam mówiłam, ale ja ogólnie wychowałam się też nad jeziorem, bo często wakacje spędzałam nad Jeziorem Żywieckim w Międzybrodziu Bialskim, także okolice, które mam tutaj, bardzo przypominają też te, które znam właśnie z dzieciństwa i wakacje spędzaliśmy zawsze kąpiąc się w jeziorze, także nie jest mi to obce. Mój mąż zrobił mi niespodziankę, o której zapomniałam Wam powiedzieć, jak wróciłam z pracy, bo byłam naprawdę bardzo zmęczona. Tym bardziej, że nie było czasu na to, by napić się wody, żeby coś zjeść. Zazwyczaj to wygląda tak tutaj we Włoszech, że panna młoda ym, szykuje się w domu i organizuje taki poczęstunek dla gości, którzy przychodzą właśnie już ją odwiedzić w domu, bo tak to tutaj wygląda. I było dużo pizz, były rogaliki z prosciutto, było bardzo dużo jedzenia, ale ja nie miałam czasu, żeby cokolwiek zjeść i nawet się napić szklanki wody. Także jak już skończyłam pracować, myślałam, a teraz sobie zjem kawałek dobrej focacci, to okazało się, że już wszystko pozbierali, bo już musieli pędzić do Bresci. E, także niestety przyjechałam do domu bardzo głodna, spragniona, zmęczona. E, <laughs> wszyscy szykują kolację i... E, I straciłam wątek. Tak to jest, jak nagrywam, kiedy oni są w domu. No i dobra, wróćmy do tego, co sprezentował mi mój mąż. Yy, Parę dni temu mierzyłam okulary i, i bardzo spodobały mi się te okulary. I mój mąż z Anastazją pojechali, by mi je właśnie kupić. Bardzo mi się podobają. Anastazji też się strasznie spodobały. Yy, Chciałam takie troszeczkę mniejsze, żeby nie były takie jak wszystkie modele, które kupuję, takie wiecie, trochę szersze i, i które idą tak ku górze. Te są takie bardziej prostokątne, zupełnie inny model, nigdy takiego nie miałam i podobają mi się bardzo. Dajcie znać. Często pytacie, kiedy widzicie na Instagramie e, jakieś okulary, jakiś outfit, to pytacie właśnie, skąd on jest. Także od razu Wam mówię, e, jest to Italia Independent i e, napiszę Wam w opisie też model, bo wiem, że później pytacie, żeby go nie zgubić, żeby był. To jest włoska firma, włoski design. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Ja się bardzo cieszę, że mój mąż pomyślał o tym i zrobił mi taką miłą niespodziankę.
Dzisiaj na kolację łosoś grillowany, ale do tego zrobiłam też taką, e, zrobiliśmy pepperoni in agrodolce, e, pokrojone, e, popro, pokrojona papryka. Tutaj mamy odrobinę cukru, soli i octu z jabłek. E, gotuję to już od pół godziny i będzie to taki fajny dodatek właśnie. Może nie do ryby, bo smak jest zbyt ostry, by e, był do ryby. Wolę do ryby coś delikatniejszego, ale jeśli nie zjemy dzisiaj, to zjemy jutro. Bardzo dobre, polecam naprawdę. Najpierw gotujemy, e, podsmażamy odrobinę czosnku z papryczką e, na oliwie, później dodajemy pokrojone właśnie papryki, e, zalewamy pół szklanki wody dodajemy, później odrobinę cukru i octu. Octu tak niewiele, tak jakoś na cztery papryki pięćdziesiąt mililitrów. I gotujemy przez pół godzinki, aż tak całkowicie zmiękną. Pycha na bruschettę, na kanapki, albo żeby zjeść właśnie, nie wiem, z jakimś kawałkiem mięsa, czy z czymkolwiek. Jadę zawieźć Anastazję do Izeu, bo wychodzi wieczorem i e, jadę pomóc Polakom zatankować, bo mówiłam Wam, że we Włoszech tankowanie nie jest takie proste, jest zupełnie inne niż w Polsce i pamiętajcie, że jest film na YouTubie, który właśnie tłumaczy, jak zatankować. Jest vlog właśnie, który to tłumaczy, jak zatankować, jak wyglądają właśnie autostrady we Włoszech, co tam jeszcze jest, parkingi i w ogóle wszystko. Anastazja gotowa do wyjścia z koleżanką.
Manca ancora il mascara.
Na jeszcze nie nałożyła tuszu do rzęs. Ja też nie mam. A dzisiaj malowałam nie wiem ile osób i tuszu do rzęs też na oczach nie mam. Ale tak to jest, bo szewc chodzi bez butów. Brałam sobie tylko szybko białą sukienkę i mam prezencik dla mojej e, Wicki, Polki, e, za to, że mnie odwiedziła i przywiozła mi e, cudowne prezenty i wiem, że była gafa właśnie w tamtym vlogu, bo pomyliłam się. Patrzcie, jaką mam fajną córkę. On ma nawet szczotkę.
Ovvio.
Bierze ze sobą.
Perché non si sono ancora asciugati del tutto i miei capelli.
Nie miałam czasu nawet się poczesać po tym, jak byliśmy nad jeziorem. Ale to tak zawsze. Mam nawet perfumę w aucie. Proszę. Przynajmniej się spsikam, mam wszystko tutaj. Jedziemy zawieźć Anastazję. Zobaczcie. Nie, no to musicie zobaczyć. Ona mnie bije na rekord po prostu. Malujemy się. I powiedz, Anastazja, to jest akurat klej na brwi z Nyxa.
È buonissimo. Tiene tanto.
Świetny. No czekaj, ostrość, ostrość, o ta. Tak.
È buonissimo, tiene su tutta la vita. Le sue. Io ne ho poche.
Kiedyś kupiłam, jak jechałam na jedną, jeden pokaz mody, bo nie miałam kleju, nie mogłam znaleźć do brwi i kupiłam taki w Mediolanie i dałam go Anastazji.
È l'unico che me le tiene su.
Kosztuje chyba siedem dziewięćdziesiąt czy osiem dziewięćdziesiąt, już teraz nie pamiętam. Taka mała niby buteleczka, starcza na długo i podobno super trzyma brwi.
Sembra che ho fatto il filler perché sopra le labbra ho questa parte qua.
Tak. Mhm.
È stra... stra... <laughs> Oh, ma che me le faccio fino a qua, non lo so.
<laughs> Mama dispettosa.
<laughs> Sei super.
Jedziemy. Chcę tylko powiedzieć, że tak, Anastazja ubrała moje buty, kozaki, trzydzieści, czekajcie, trzydzieści pięć stopni na zewnątrz, ale ona ubrała kozaki, bo taka jest teraz moda. Moja torebka, Patrycja Pepe i bluzka, która dopiero dotarła z Moremoi. Moje łańcuszki też z Hey Happiness.
Tac.
E, nie, moja tylko nie jest, a to też jest moje, a kolczyki też są moje.
E, ah. Eh, no, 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 io ne
Ja podejrzewam, że w ogóle cała się pomalowała w moich kosmetykach, Blu-, tylko sukienka z Zary, spódniczka nie jest moja.
è bellissima, ve la consiglio.
To są spodenki. Spodenki, tak, spodenki, o tak.
Sono più lunghi, sono lunghi come la gonna i pantaloncini, quindi per quello la metto, perché sono molto...
Także tak to jest, kiedy ma się nastoletnią córkę. Wystarczy tylko e, włożyć pieniądze, nacisnąć, e, z której strony się tankuje i tyle. A kartą kredytową się przyjeżdża tu, on czeka, trzeba wpisać PIN, później się wybiera numer i idziesz tankować i tyle, ile zatankujesz, tyle zostanie pobrane z, z, z twojej karty. Tyle. Prego. Pożegnałyśmy się, poprosiła mnie też, czy mogę jej wysłać kartkę z moich okolic do Polski, także w poniedziałek pojadę na pocztę i jej tą wyś-, wyślę. I była wtopa z tankowaniem, już Wam tłumaczę, właśnie o tym Wam mówiłam. Niestety bardzo często na stacjach we Włoszech nie dają reszty, więc musicie da-, włożyć tyle pieniędzy, ile chcecie zatankować, ile możecie zatankować. Tutaj włożyliśmy sto euro i niestety do auta nie weszło sto euro, weszło sześćdziesiąt i e, teraz jest taki paragon, na którym jest napisane, ile zostało zatankowane. Jest właśnie napisane, e, ile zostało włożone, sto euro, ile zostało zatankowane, tutaj jest erogato i później jest resto, resto to jest reszta. No i niestety te maszynki nie dają reszty, więc trzeba poczekać, aż stacja zostanie otwarta i tutaj akurat jest sobota, więc do poniedziałku nikogo nie będzie. I z takim właśnie rachunkiem wrócić na stację i albo wpisać codice buono, bo tutaj macie kod i z tym kodem zatankować właśnie za taką sumę, albo yy, wrócić właśnie kiedy jest otwarta, to Wam dadzą resztę. Niestety tak to we Włoszech wygląda. Bardzo dużo osób o tym nie wie. Tankuje, nie daje im reszty, dostaje taki rachunek i tego nie rozumieją. Dlatego też lepiej jest zapłacić kartą kredytową, bo wtedy pobiera Wam z karty tyle, ile zatankowaliście. Popatrzcie, wróciłam do domu, zawiozłam tylko Anastazję, stół gotowy. Mąż z moim synem przygotowali, zrobili też grillowanego bakłażana i teraz mąż grilluje już em, łososia. Także nic nie muszę robić i polecam, jak będziecie we Włoszech, czy w ogóle nie wiem, czy w Polsce jest, Zampironi się to nazywa, już Wam pokazuję paczkę.
To jest coś takiego. Kupujecie to w jakimkolwiek sklepie, czy w Lidlu, Esselundze, w Conad, no gdziekolwiek. I to jest na komary, zapalamy. Tak się to prezentuje. Ten jest akurat zielony, tamten jest właśnie w takim kolorze. Zapalamy to, on jest zgaszony, zaraz to zapalimy. Zapala się bardzo prosto, to akurat pojemnik kupiłam osobno. Bierzemy, zapalamy końcówkę. I teraz ten płomień gaśnie. I właśnie pozostaje tylko dym. I to świetnie odstrasza komary. Tego zapachu po prostu nie lubią komary. I działa, polecam. My mamy różne rodzaje. Kupiłam właśnie Kupiłam taki pojemnik i też taki, który możemy zawiesić. On ma też pokrywkę, ale my nie dajemy tej pokrywki, bo wtedy e, lepiej ten e, dym po prostu e, się ulatnia i po drugie też nie brudzi. E, się zbiera ten cały popiół, tak jak w tym się zbiera właśnie cały ten popiół, bo tu w środku mamy taki metalowy pojemnik, e, widzicie tutaj, e, ale on no, super działa, ale niestety brudzi, no i niestety pozostaje ten popiół później nam na kafelkach czy na tarasie. Także, także polecam, jeśli będziecie we Włoszech, to mało to kosztuje, około dwóch euro, a naprawdę działa. Jeszcze stylówka na popołudnie. Sukienka od More Moi, bo ostatnio noszę cały czas nowości. Bransoletka jest z Salento, kupiłam sobie jako suwenir w zeszłym roku nad morzem. Bardzo ją lubię, możemy ją nosić tu albo tutaj, bo ona się reguluje. I do tego minorkinę w kolorze pomarańczowym, żeby dać taki akcent z kolorem. Teraz pokażę Wam sposób na ziemniaki, bo mężczyźni zrobili wszystko oprócz ziemniaków, a ja chciałam zjeść z salmone właśnie ziemniaki takie jeszcze podgotowane, podduszone, bo mam koperek. Bierzemy ziemniaki, młode ziemniaki albo normalne ziemniaki i jemy, jemy. Myjemy pod bieżącą wodą. Następnie bierzemy widelec, nakłuwamy ziemniaki, o w taki sposób. Bardzo prosty. Nakłuwamy. Następnie tak przygotowane ziemniaki dajemy na talerzyk i do mikroweli. trzy minuty z jednej strony, trzy minuty z drugiej strony i później jeszcze trzy minuty, w zależności od tego, od, zależy od ziemniaków, bo niektóre w sześć minut już są gotowe w mikrofalówce, a niektóre potrzebują na to osiem minut. Ale żeby jeszcze przyspieszyć ten proces, to możecie zrobić tak. Bierzecie papier kuchenny, Scottex i zawijacie ziemniaki w ten Scottex I one się wtedy zrobią na parze. Ale działa i bez papieru, naprawdę, uwierzcie mi, to jest sposób, który dał nam lekarz, dietetyk. Nie dlatego, że byliśmy my u dietetyka, ale po prostu poznaliśmy go. I powiedział, że właśnie w taki sposób ziemniaki nie tracą w ogóle swoich właściwości, bo ich nie gotujemy zbyt długo, nie obieramy ich i uwierzcie mi, wychodzą pyszne. Później wystarczy troszeczkę masełka albo oleju na górę, koperek, sól. Zobaczcie, tak przygotowane. Wkładamy do mikroweli. Najpierw na cztery minuty, później najwyżej na dwie minuty albo jeszcze kolejne cztery minuty, w zależności od ziemniaków, od wielkości, i są pycha.
Sound, turn the lights out, tell me when you want it. Baby, you're the one I wanna know about. We can fall in slowly, yeah. We don't need to do the talking. Get into it, baby, softly, yeah. 매일 on and on, 계속 원해 널. Baby, come and show
Wyciągnęłam ziemniaki z mikroweli. Ściągamy oczywiście papier i zobaczcie, gotowe. I uwierzcie mi, są pyszne. Trochę masełka, koperku, pycha.
Take my heart, I never thought I could love this hard. Oh, I can't get enough. Mm, you got me feeling like, you got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that. Then you try out my attention like, just thinking how you make me go on and on and on and on, yeah, yeah.
Mm.
낮이 되면 잠깐 come on.
Zobaczcie, mój mąż zrobił łososia grillowanego. Mm.